Witam serdecznie. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Adrian Kansy, prowadzę firmę Kanadria, która zajmuje się stolarstwem artystycznym. Chciałbym życzyć Państwu wyjątkowych świąt Bożego Narodzenia, pełnych radości, ciepła i niepowtarzalnej rodzinnej atmosfery. A w tym nowym roku niech Wam się błogo, szczodrze darzy. Pragnę również podziękować za zaufanie i korzystanie z moich usług. Serdecznie podziękowanie za te wszystkie komentarze, komplementy, które teraz dostaję od Was. One są dla mnie tak budujące i taką dawają energię do jeszcze lepszej pracy i na pewno będą jeszcze lepsze realizacje i lepsza robota i dołożę wszelkich starań. A dla tych, którzy mnie obserwują w Holandii i nie rozumią, życzę to tak. Prettige feestdagen i gelukkig nieuwjaar. Groeten. Dziękuję Państwu bardzo.